Szczęść Boże, kochani, Shalom Alechem, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy zesłanie Ducha Świętego, więc wołamy Rua, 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 przybądź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, przyjdź i działaj. Rua to jest takie tchnienie, to jest wiatr, ale to nie jest taki wiatr, który pyta, czy może przyjść, tylko fu, wieje, więc niech na Was fu dzisiaj wieje ten Duch Święty. Rua, rua, rua. Gorąco pozdrawiam Agnieszkę. Zawsze mi się to kojarzy z nią, bo wczoraj na kazaniu u sióstr redemptorystek na zesłaniu Ducha Świętego na Wigilii było o Rua, o moim ukochanym Shema Izrael, bo najważniejsze to jest słuchaj, słuchaj, zeschłe kości w księdze Ezechiela, słuchajcie, słuchaj, Shema Izrael, Tyś jest naszym Bogiem, Panem jedynym. I później będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił. Wczoraj mi się pojawiła książka Marii Miduch, biografia Ducha Świętego, też było o hebrajskim. Wiecie, że Ania kocha modlić się w hebrajskim, kocha modlić się Shema Izrael. Często się z Wami modliłam na filmikach i będę modlić. I kocham Rua. I co? Całe Pismo Święte zamyka się w Rua, Rua, Rua. W Starym Testamencie ponad chyba 400 razy jest Rua. Ale jak się zaczyna Księga Rodzaju? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem. Ciemność zalegała nad bezmiarem wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. I Bóg rzekł, niech stanie się światłość. Duch Boży unosił się nad wodami. Właśnie Rua, Rua. A Apokalipsa, kochani, jak się kończy? A Duch i oblubienica mówią przyjdź. I kto słucha, niech powie przyjdź. Kto jest spragniony, niech przyjdzie. I kto chce, niech zaczerpnie wody życia za darmo. Wody życia. Trzymajmy się. Rua, rua, rua. I właśnie dokończyłam wam, bo Agnieszka, pamiętam jak mówiła, że po moich filmikach jej dzieciaki biegają po domu i wołają rua, rua, rua. I choćby dlatego warto nagrywać te filmiki, że to chociaż w dzieciach zasiewa rua, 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 przyjdź Duchu Święty, Shema Izrael, słuchaj Izraelu. I pomodlimy się dzisiaj tą modlitwą, co mojej ukochanej apostołki Ducha Świętego, Miriam od Jezusa Ukrzyżowanego, małej Arabki. Dzięki Ci, święta mała Arabko, że mogłam być u Ciebie w Karmelu, w Betlejem. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiej iluzji, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen.
Ci, co śledzą mój profil, wiedzą, że od jakiegoś czasu oglądam serial Chosen. Różne są opinie, ja nie zauważyłam tam nic złego, a bardzo umacnia moją wiarę. Pan Jezus powiedział, że kto nie jest przeciwko niemu, jest z nim. Dla mnie bardzo budujący. Polecam też bardzo gorąco ostatni odcinek, który ja sobie oglądałam. To jest trzecia seria, trzeci odcinek w aplikacji Chosen. Tam jest takie moje ukochane słowo, ja go bardzo, bardzo mam wyrytego w sercu, gdyż Pan Jezus, Duch Święty, Bóg Ojciec, ufam, kiedyś mi go bardzo mocno zakorzenili. On jest w Izajaszu 61. Duch Pański nade mną posłał mnie, bym ubogim niósł dobrą nowinę, bym leczył serca złamane, by wlewać nadzieję, by uwielniać więźniów. I Pan Jezus w Łukasz 4,17 wchodzi do Nazaretu, do synagogi, rozwija księgę i mówi właśnie te słowa. Duch Pański nade mną. Chcą go wyrzucić z tej synagogi, zrzucić ze skały, ale to nie nastała jeszcze jego godzina i on uchodzi. I to jest pięknie właśnie pokazane w tym serialu Chosen, trzeci odcinek trzeciej serii. Też jest bardzo pięknie, wiecie, że ja jestem bardzo związana z Matką Bożą Bolesną i tak jakby współodczuwam z nią te jej cierpienia, szczególnie we wtorki i w piątki. Więc też tam jest pokazane, jak Matka Boża to przyjmuje. No i wczoraj po prostu wyskoczył mi Chosen, co wam udostępniłam, Pan Jezus z dziećmi. Wiecie, że ja kocham dzieci, tak ważne jest zasianie ziarenka Bożego w dzieciach, bo chociaż one może gdzieś później odejdą, pogubią się, ale ufam, że to zasiane ziarenko im kiedyś wróci, będzie w nich wzrastało, ono obumrze, ale obudzi się na nowo. I przypadkowo przyszły mi książki zamówione w internecie. Wczoraj sobie je odebrałam, Żyj Słowem Boga, przewodnik po życiu codziennym. Po prostu podobało mi się tytuł i chciałam zobaczyć, co to jest. I otwarłam sobie, wiecie, na czym? Na Chosen. Ostatnią Wielkanoc, 27 rozdział, wybrany. Ostatnią Wielkanoc chciałam przeżyć naprawdę wyjątkowo. Oprócz świętowania kulminacyjnej niedzieli Zmartwychwstania, szczególnym czasem była dla mnie niedzielna palmowa i spokojne zagłębienie się w czytanie Ewangelii opisującej mękę Pana Jezusa, ale też obejrzenie serialu Chosen. W święta nie włączyłam żadnych programów informacyjnych ani zwykłych filmów. Jedyne, co oglądałam, to serial, którego tytuł możemy przetłumaczyć na Wybrany. W te święta słyszałam już o nim wcześniej. Zapisałam go na liście filmów, które zamierzałam obejrzeć, ale jakoś ciągle nie był to ten czas. Słyszałam, że wielu ludzi go poleca, ale nie do końca wiedziałam, czego oczekiwać.
Wystartował kolejny sezon, więc stwierdziłam, że już najwyższy czas i zostałam bardzo pozytywnie zaskoczona. Nie spodziewałam się, że oglądanie serialu może być żywym spotkaniem z Panem Jezusem. Dosłownie. Co prawda nie jest to Biblia, choć zgodność ze Słowem Bożym określiłabym jako dużą, ale przedstawienie pewnych historii obrazem zdecydowanie może przybliżyć i zrozumieć, pomóc przybliżyć i zrozumieć Pismo Święte. Jestem świeżo po obejrzeniu całego pierwszego sezonu i początku drugiego i naprawdę nie mogę się doczekać następnego. Nie będę opowiadać fabuły, opowiem jednak o rzeczach, które mnie osobiście poruszyły i zachwyciły. Po pierwsze, niesamowite było oglądanie scen spotkania Jezusa ze znanymi nam postaciami biblijnymi. Kiedy uzdrawia Marię Magdalenę, to jest też moja ukochana scena w Biblii, kiedy wzywa celnika Mateusza, by poszedł za nim, kiedy nocą spotyka się z Nikodemem, kiedy powołuje Piotra i innych, za każdym razem, gdy wypowiada imię danej osoby, ogarnia mnie wzruszenie, bo Pan Jezus podchodzi do każdego z nas bardzo osobiście. Ważne przypomnienie. Po drugie, kiedy oglądałam kolejne sceny obrazujące cuda, jakie Jezus dokonał, zauważyłam, że za każdym razem takie działanie sprawia mu ogromną radość. Uśmiechał się szeroko, widząc konkretną zmianę w życiu danej osoby. Szczerze przyznam, że kiedy do tej pory czytałam Pismo Święte, zazwyczaj zwracałam uwagę na reakcję osoby, która spotyka Jezusa. W końcu to ona doświadcza konkretnej zmiany w życiu. Rzadko kiedy myślałam o tym, jak bardzo musiało to sprawiać radość Jemu samemu. Ta druga perspektywa na pewno będzie od teraz mi towarzyszyć przy czytaniu kolejnych ewangelicznych historii. Po trzecie, oglądanie skłoniło mnie do sięgnięcia do Biblii i sprawdzenia szczegółów, tak z ciekawości. I jest to bardzo pozytywne, bo to Pismo Święte ma być w centrum, a nie serial. Moja dobra rada przed seansem: warto sobie przygotować chusteczki, bo pewne sceny wyciskają łzy z oczu. Serial znajdzie się bezpłatnie w aplikacji na telefon z polskimi napisami lub polskim lektorem. Polecam gorąco. To taki przypadek, nie planowałam tej książki, chciałam sobie zakupić inne i ta mi wyskoczyła i akurat otwarła się na Chosen, więc ufam, że to są te znaki Boże.
I ostatnio też mam taki filmik od sióstr redemptorystek. Mnie to zmobilizowało. Tam siostra przedstawiała Maryję. Popatrzcie, tutaj mamy Maryję. Ona czuwała w wieczerniku z nami i ona jest z nami od poczęcia aż do śmierci, ale ona jest z nami na Eucharystii. Tam jest zwrócenie uwagi, jak ważne, że ona jest z nami na Eucharystii. I tam jest też o siostrach redemptorystkach, o słowie, żeby być ze Słowem tak jak z Jezusem. Ja wam to często powtarzam. Ja całuję Pismo Święte i często je tak mocno przytulam, bo to jest żywy Jezus, żywy Jezus wśród nas. Także spotykaj się z Jezusem i niech cię w tym prowadzi Duch Święty. Rua, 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 wzywaj Go. Szczęść Boże.